Cześć, witam szanownych widzów. Powiem Wam tak, u mnie w lodówce pusto, słychać tylko echo i hula wiatr polarny, tak więc czas przygotować małe co nieco do kanapek, a konkretnie szynkę z piekarnika, ale taką soczystą, przepyszną. Będzie coś fantastycznego. Tak więc działajmy. Mięso na razie na bok. Zacznę od przygotowania marynaty. Tutaj mam 2 łyżki oleju. Ścieram czosnek. Dokładam musztardę. Oczywiście wszystkie ilości składników będą podane pod filmem. Do tego miód. Dosypuję pieprz, sól, tymianek, majeranek, paprykę słodką i paprykę wędzoną. I teraz pozostaje to dobrze wymieszać. I teraz pozostaje dobrze natrzeć mięso. Niech ta marynata dotrze w każdy zakamarek. Niech to mięso poczuje się, jakby było w gabinecie masażu. I tak dobrze wymasowane mięso przykrywam i wkładam do lodówki na 12 godzin. Minęło 12 godzin i działam dalej. Taki niewielki kawałek masła kroję w drobną kostkę. Za chwilę zobaczycie dlaczego. I już Wam mówię, o co chodzi. Nożem robię nakucia i faszeruję mięso masłem. Dzięki temu to mięso będzie bardziej soczyste. Coś takiego. Mięso nafaszerowane masłem. I teraz przekładam je do naczynia żaroodpornego. Wlewam wodę. Do tego liść laurowy, ziarna jałowca i ziele angielskie. Szynkę będę piekł w temperaturze 150 stopni przez około 2 godziny, 2 godziny 10. No wiecie, tutaj najważniejsza jest temperatura mięsa w środku, która powinna wynosić 69, maksymalnie 70 stopni. Powyżej tej temperatury mięso zaczyna się przesuszać, robi się wiórowate, wiórowate. No, nie do końca jest to taki efekt, jakbyśmy chcieli. Tak więc tutaj dobrze jest się zaopatrzyć w termometr. Niedroga rzecz, a przydatna. Tak więc ja przykrywam i piekę.
Szynka upieczona, odpoczęła przez 15 minut i teraz nie pozostaje nic innego, jak spróbować. Zobaczcie, jaka soczysta. Zapach niesamowity. Przepyszna. Co ja Wam mogę tutaj powiedzieć? Jak dla mnie bajunia. Rewelacja. Przepyszna. Niesamowita. Tak więc, kochani, ja już się dzisiaj z Wami żegnam. Zachęcam do wypróbowania tego prostego przepisu. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia. A ja idę robić kanapki i zajadam. Rewelacja. Bajunia.